Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na weekendowy przegląd tygodnia. Rap, elektro i dubstep. Takie połączenie stylów muzycznych odnajdziemy na nowej płycie Trzeciego Wymiaru. To już piąty krążek tego zespołu.
Po 3 latach Trzeci Wymiar powraca z nową płytą Odmienny stan świadomości. Premiera albumu odbyła się w Starej Kopalni, gdzie kręcono jeden z teledysków promujących płytę Zamach na klub. Na premierze płyty pojawił się Nulo i Pork oraz producent DJ Kreon. Zabrakło jedynie Shada. Odmienny stan świadomości to już piąty krążek zespołu, na którym znajdziemy aż 16 utworów.
Możemy nawet zrobić sobie małą wycieczkę na miejsce, gdzie <clears throat> był kręcony zamach na klub. Sprzęt był super, pomysł też i ta sortownia, jak to się mówi, jest to samo graje. Jak się na to patrzy, to to samo gra. Taka śmieszna anegdotka tutaj, jak właśnie jak biegałem sobie w samotności, ustawiałem to tak samo jak wy stoicie, przyjechała grupa, nie wiem, czy to byli Niemcy, czy Francuzi, czy Polacy i tak właśnie stali i patrzyli i przewodnik opowiadał, że tutaj kiedyś pracowali ludzie i nagle taki buszman jak ja wyskoczył tam zza tego i poczułem się jak taka małpa w cyrku, brakowało, że nie poleciał do mnie tam banan, nie?
Każdy z nas jakby ma swój odmienny stan świadomości, inną sytuację życiową, inną drogę, inne przemyślenia, stąd jakby każdy wbił na traki swoje zwrotki i przez to powstały bardzo charakterystyczne różne numery. Odmienny stan świadomości to też to, że płyta jest jednego producenta, DJ-a Krona właśnie, a każdy numer jest jakby bardzo charakterystyczny w swoim klimacie, czyli każdy poszczególny numer jest inny od poprzedniego i to też tworzy swoisty, odmienny stan świadomości. Poza tym jest to wejście po prostu w głębie czerepu i pogrzebanie trochę tam w głowie ludziom.
Nowa płyta to połączenie stylu elektro i dubstep z rapem przy zachowaniu mocnego i agresywnego brzmienia. Taki wydźwięk ma m.in. kawałek Zamach na klub. Przygotowanie do nagrania teledysku do tego utworu trwało aż 3 miesiące. Inspirowano się głównie popularnym filmem science fiction Mad Max.
Numismatyk po prostu wymyślał reżyserię, szukaliśmy miejsc generalnie, które jakby nadają się do tego. Wiele osób było zaangażowanych w to, jak ten klip miał wyglądać, czyli cała ta wizja od reżyserskiej poprzez sama zadałeś pytanie, które budynki, prawda? Ktoś musiał wybrać te budynki, także Patryk jeździł po prostu tutaj z Romkiem, szukali tych budynków, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Cała charakteryzacja, jak widzisz, jest jakby skomplikowana, więc sam jakby w momencie, kiedy już był pomysł, że robimy to na Mad Maxa, to same, wiesz, uszycie tych strojów, skomponowanie tego w jedną całość, gdzie też robiła to Maja, to też ileś tam trwało, prawda? Wybór tych wszystkich kostiumów, no, wiesz co, no stąd jakby przygotowanie od punktu A do punktu Z trwało te 3 miesiące.
W teledysku Zamach na klub wykorzystano tzw. mapping, który w tym wypadku polegał na wyświetleniu obrazu na budynkach, m.in. na budynku hotelu Sudety.
Budynki do mappingu były w jakiś sposób selekcjonowane, czyli generalnie one musiały się nadawać jakby pod względem plastycznym, musiało być jakieś, być odpowiednio wysokie, odpowiednio ten obraz miał na nich siadać i generalnie tak, żeby to wszystko pasowało i dobrze wyglądało.
Podczas premiery płyty i spotkania z fanami raperzy podpisywali swój nowy album, który właśnie trafił do sklepów. Nieoficjalnie mówi się, że album osiągnie status złotej płyty.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzeci wymiar. Yo!
Ponad 310 tysięcy maturzystów przystąpiło do egzaminu dojrzałości. Od tego roku wprowadzono kilka zmian. Nowa matura to m.in. koniec z prezentacjami na egzaminie ustnym z języka polskiego oraz z kluczem odpowiedzi na egzaminie pisemnym. Oprócz tego każdy uczeń będzie musiał podejść do co najmniej jednego przedmiotu rozszerzonego.
W tym roku maturzyści zdają tak zwaną nową maturę. Podstawowa zmiana jest taka, że maturzyści oprócz trzech obowiązkowych egzaminów pisemnych na poziomie podstawowym będą musieli przystąpić do jednego egzaminu na poziomie rozszerzonym. Nawet uzyskując 0 punktów z egzaminu na poziomie rozszerzonym, maturzysta i tak otrzyma świadectwo dojrzałości, mówi dyrektor drugiego liceum ogólnokształcącego w Wałbrzychu Robert Wróbel.
Bardzo duża populacja polskiej młodzieży przystępuje w ogóle do egzaminu maturalnego, tak? No i pytanie teraz, no, jak go ustawić, tak? W sensie trudności, stopnia trudności, poziomu, tak? Dzisiaj jest to 30%. No, wielu znawców twierdzi i nauczycieli, że to jest zbyt niski poziom. No ale musimy sobie zdać sprawę, że jeżeli go podniesiemy, nie wiem, do 40% załóżmy i zrobimy to, o czym Pani była łaskawa powiedzieć, że przedmioty do wyboru, czyli te ważne przedmioty, tak, te rozszerzenia będą skutkowały niezdawalnością, jeżeli uczeń napisze tą maturę poniżej tego progu wymaganego, no to musimy się liczyć z tym, że dość duża populacja młodzieży może oblać maturę. I myślę, że tu no, władze nasze oświatowe no, dały tam tak zwaną poduszkę, tak, żebyśmy dochodzili do tego. No ja osobiście jestem zwolennikiem, że tą poduszkę trzeba kiedyś no, jednak zabrać, tak, że jednak wartość matury musi iść do góry.
Największe zmiany dotyczą matury z języka polskiego. Zamiast prezentacji na egzaminie ustnym, do której uczniowie w poprzednich latach przygotowywali się od września, maturzyści wylosują jeden temat, z którego będą musieli przygotować 10-minutową wypowiedź. Będą mogli trafić na fragment tekstu literackiego, popularnonaukowego lub na reprodukcję jakiegoś dzieła, np. obrazu, plakatu czy grafiki.
Wydaje mi się, że poszło mi dobrze, temat był prosty, więc wszystko, jak się przygotowaliśmy, tak było okej.
No, poczytałem trochę streszczeń.
Jak zaczęli rozdawać te arkusze, to było takie: o Boże, żołądek mi zaraz wysiądzie, mam zamiast żołądka supę.
Stresowałem się bardzo, bo nie wiedziałem zupełnie, jaka lektura mi przypadnie jako temat rozprawki, ale miałem szczęście, bo była to lalka, a ja dosyć lubię tą lekturę.
Wydaje mi się, że chyba ze względu na nową formę nie będą chcieli nas, że tak powiem, usadzić.
To jest nowość dla nas. My też w sumie stosunkowo niedawno się o tym dowiedzieliśmy, więc nie wiemy, jak to <laughs> dokładnie wygląda.
Mamy 15 minut, żeby przeczytać temat, zapoznać się z nim, mniej więcej nastawić, ale nie możemy tak naprawdę wyłożyć wypowiedzi, bo nie zdążymy. Potem przypada 10-minutowy monolog, a jednak ciężko jest przez 10 minut mówić bez przerwy i to z sensem na temat, który dopiero poznamy.
I się człowiek stresuje, zaczyna się jąkać, zaczynają być błędy językowe i oczywiście to jest punktowane.
Zmiany dotyczą również formy przedstawienia wyniku maturalnego. Na świadectwie dojrzałości zostanie zamieszczona nie tylko punktacja, jaką dany maturzysta uzyskał, ale również procent uczniów, którzy uzyskali podobny wynik. Arkusz egzaminacyjny z języka polskiego można znaleźć na stronie walbrzych24.com.
W przeciągu roku w Wałbrzychu powstały nowe miejsca pracy. Zatrudnienie znalazło ponad 1500 osób. Wciąż brakuje jednak fryzjerów, pielęgniarek i spawaczy. W poszukiwaniu nowych pracowników pomóc ma giełda pracy.
14 maja w Starej Kopalni odbędzie się czwarta Wałbrzyska Giełda Pracy. To możliwość dla osób bezrobotnych czy tych, którzy chcą zmienić zawód, na pierwszy kontakt z pracodawcą. Do udziału w giełdzie zgłosiło się około 20 przedsiębiorców. Organizatorzy liczą jednak na to, że do 14 maja liczba ta wzrośnie do 30-40 firm, mówi dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Wałbrzychu Marzena Radochońska.
W tym dniu wielu pracodawców odbiera CV od osób, które poszukują czy to nowego zawodu, nowej pracy, czy też w ogóle pracy, bo jej na ten moment nie posiadają. Więc jest to możliwość uzupełnienia deficytów przez pracodawców, bo mogą właśnie trafić na te perełki, których właśnie w danym momencie szukają.
Na giełdzie pracy będzie można dowiedzieć się również o ofertach i warunkach pracy za granicą.
Zarówno Powiatowe Urzędy Pracy, jak i Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy dysponują ofertami pracy za granicą w ramach tak zwanej sieci EURES. I tutaj mamy możliwość pokazania, jakie to są propozycje, gdzie, u jakich pracodawców. Możemy opowiedzieć o tym, jakie tam panują warunki życia, pracy w danym kraju. Nie jest to konkretne kojarzenie z ofertą pracy, ale pokazanie właśnie tych miejsc i tych pracodawców, którzy no troszeczkę, można powiedzieć, są sprawdzeni przez te instytucje, które działają w ramach sieci EURES.
Oprócz tego osoby zainteresowane będą mogły zgłosić się do pośredników pracy lub doradców zawodowych i dowiedzieć się, w jaki sposób można znaleźć pracę, jak zarejestrować się w urzędzie, czy jakie przysługują im szkolenia zawodowe.
Na giełdzie pracy swoje stanowiska będą miały również wałbrzyskie szkoły ponadgimnazjalne i szkoły wyższe, Wyższa Szkoła Zawodowa i Wałbrzyska Wyższa Szkoła Zarządzania i Przedsiębiorczości. Gimnazjaliści i licealiści, którzy w tym roku szkolnym kończą naukę, będą mogli porozmawiać z przedstawicielami tych szkół i zapoznać się z ofertą. W ciągu roku Wałbrzych wzbogacił się o 1500 nowych miejsc pracy. Wciąż brakuje jednak fryzjerów, spawaczy i pielęgniarek. O ile kursy dla fryzjerów nie trwają zbyt długo, o tyle pielęgniarek nie da się przyuczyć w ciągu kilku miesięcy. W znalezieniu nowych pracowników ma pomóc giełda pracy, mówi prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
Poziom bezrobocia znacząco spada, a jednocześnie obserwujemy, i pani dyrektor myślę, że to potwierdzi, ogromny odsetek osób odmawiających przyjęcia ofert pracy. A ja właściwie, proszę Państwa, regularnie odbywam spotkania z potencjalnymi inwestorami, którzy oprócz tego, co jest standardowym pytaniem, gdzie działka, jakie warunki dostawy mediów, to zadają mi jeszcze pytanie, które wydawałoby się zupełnie irracjonalne jeszcze rok, dwa, trzy lata temu, pod tytułem, czy jest Pan w stanie zapewnić pracowników.
Urząd Pracy w Wałbrzychu wciąż notuje spadek bezrobocia. Na koniec kwietnia zarejestrowanych było 6055 osób. W ubiegłym roku w tym samym czasie zarejestrowanych było około 1300 osób więcej. Jak twierdzi dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Wałbrzychu Marzena Ardochońska, wyjazdy za granicę w poszukiwaniu pracy nie mają większego wpływu na tę sytuację.
W Urzędzie Pracy osoba, jeżeli jest zarejestrowana, potwierdza gotowość do podjęcia pracy, więc w każdej chwili musi być do dyspozycji Urzędu Pracy. Może zgłosić wyjazd do 10 dni, natomiast jeżeli chce wyjechać na dłużej, to wyłącza się z ewidencji osób bezrobotnych, ale takich wyłączeń na własną prośbę jest niewiele w stosunku do liczby zarejestrowanych bezrobotnych. Najwięcej bezrobotnych wyłączamy właśnie z tytułu niepotwierdzenia tej gotowości w Urzędzie Pracy, ale też z tytułu podjęcia zatrudnienia.
Na giełdzie pracy oferta dla pracowników będzie dość duża. Poszukiwani będą pracownicy takich zawodów jak operator wózka widłowego, kontroler jakości, spawacz, pracownik produkcji, pracownik porządkowy, kierowca autobusu, elektromonterzy, pokojowa, kelner czy barman.
Około 200 dzieci z wałbrzyskich szkół wzięło udział w programie Nadleśnictwa Wałbrzych Lasy, jakich nie znamy. Leśnicy uczyli dzieci rozpoznawać drzewa i pokazywali im nowo wybudowane zbiorniki retencji górskiej.
Prelekcje wśród uczniów prowadzili pracownicy Nadleśnictwa Wałbrzych. Uczniowie nauczyli się rozpoznawać drzewa oraz okazy flory i fauny.
Program dotyczy małej retencji górskiej w lasach i zorganizowaliśmy ten taki mini festyn dla dzieci. Zgłosiło się kilka szkół, 200 dzieci. Zostaną oprowadzone po lesie. Będą pogadanki na temat przyrody, a szczególnie o wodzie w lesie będziemy rozmawiać, bo to jest taki główny temat związany właśnie z retencją, która u nas w Nadleśnictwie Wałbrzych dość dużo prac było wykonane W związku z tą retencją
Uczniowie mieli okazję przekonać się, jak wyglądają wybudowane na terenie lasu małe zbiorniki retencji górskiej, które powstały z myślą o naturalnym środowisku. Zbiorniki służą przede wszystkim zwierzętom, które piją z nich wodę. Jest to także miejsce wylęgu płazów i kąpieli ptaków. Zbiorniki pełnią także funkcje przeciwpowodziowe.
powstały przepusty, najbardziej takie malownicze to stawy tak zwane, a to są zbiorniki retencyjne, które mają zatrzymywać wodę w lesie, powstrzymywać przed szybkim odpływem wody z lasu. No, spełniają jeszcze dodatkową rolę taką, że no, korzysta z tego zwierzyna, są to miejsca rozrodu żab, traszek.
Wycieczka podobała się zarówno dzieciom, jak i wychowawcom. Uczniowie dowiedzieli się nie tylko, jak duże znaczenie dla lasu ma woda, ale także jak powinni się zachowywać, gdy przyjdą tu na spacer.
Przygotowywaliśmy się troszeczkę do tej wycieczki. Dzieci miały puszczone filmy wcześniej, żeby co nieco wiedziały o małej retencji górskiej i o zwierzętach i roślinach żyjących w naszych lasach. Myślę, że wycieczka bardzo im się podobała. Pytały tutaj leśników o różne rzeczy, panowie udzielali wyczerpujących informacji. No i były zachwycone, ponieważ nie wszystkie tutaj chodzą na Chełmiec i nie wszystkie obserwują tego typu działania, to, co się zmienia w naszym lesie. I myślę, że przyprowadzą tutaj rodziców.
Lasy są piękne na Chełmcu.
Nauczyliśmy się wiele o retencji wodnej i o niektórych drzewach.
Nie wolno rzucać kamieniami, krzyczeć, biegać. Trzeba być spokojnym.
Budowa zbiorników i program edukacyjny zbiegły się z 70-leciem Lasów Państwowych na Dolnym Śląsku.
Przy ulicy Mickiewicza ma powstać ośrodek integrujący osoby niepełnosprawne i seniorów. Koncepcję ośrodka opracowała dyrekcja Zespołu Szkół Specjalnych.
Celem ośrodka jest przede wszystkim integracja osób niepełnosprawnych z seniorami. Osoby starsze, dysponujące sporą ilością wolnego czasu, mogłyby przychodzić na zajęcia organizowane w ośrodku i kreatywnie spędzać czas wolny. Koncepcja zakłada prowadzenie w ramach zajęć warsztatów rękodzieła i psychologicznych. Ośrodek ma także pomóc w zmianie postrzegania osób niepełnosprawnych, mówi dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych Specjalnych w Wałbrzychu Jolanta Ceran.
To jest zintegrowany program właśnie aktywizacji społeczno-zawodowej, edukacyjnej, zdrowotnej tychże osób. Głównym jego celem jest przebranżowienie i przewartościowanie, że tak powiem, myślenia, postrzegania w aspekcie i w odniesieniu do tychże osób. A zakładamy, iż program będzie zakładał wiele komponentów, takich jak chociażby warsztaty psychologiczno-pedagogiczne, które będą prowadzone wespół i dla osób niepełnosprawnych, i dla osób starszych, razem, wspólnie, jak też wszelkiego rodzaju zajęcia związane z warsztatami terapii zajęciowej, formy relaksacji, formy masażu, formy również pomocy medycznej.
Projekt jest tak skonstruowany, by obie grupy mogły coś zyskać na funkcjonowaniu ośrodka. Osoby niepełnosprawne to duże wyzwanie, jeśli chodzi o naukę empatii i pomocy. Dzięki zbliżeniu do siebie osób starszych i tych nie w pełni sprawnych, każdy z uczestników projektu wyniósłby coś dla siebie.
Głównym przede wszystkim celem, jeżeli chodzi o naszych podopiecznych, jest przede wszystkim kształtowanie postaw prospołecznych. To jakby jest pierwszy taki czynnik decydujący, ale równie ważnym, jak też i nadrzędnym czynnikiem jest to, by krótkie formy wartości, emocji i uczuć, czyli umiejętność wzajemnego dawania sobie tego, co jest najpiękniejsze, najcenniejsze, drzemiące w ludziach. Jak też wzajemnego oddziaływania w zakresie, tak jak powiedziałam, funkcjonowania społecznego, zdrowotnego, życiowego chociażby. Wzajemna pomoc i obopólne wartości wynikające z tych relacji.
Budowa ośrodka jest na razie na etapie koncepcji. To, kiedy miałby on powstać i na jakich zasadach, zależy od władz miasta.
Poradnia profilaktyczno-konsultacyjna Monaru w Wałbrzychu organizuje warsztaty teatralne dla młodzieży. Mają one zachęcić młodzież do kreatywności i pokazać, że można spędzać czas wolny w sposób niekonwencjonalny. Warsztaty poprowadzi reżyser i psycholog, który zadba o rozwój osobisty młodzieży i będzie uczył radzenia sobie z sytuacjami konfliktowymi.
Program nosi nazwę Zagłębie Twórczości, jest skierowany do młodzieży z Wałbrzycha i okolic. Udział w warsztatach jest bezpłatny. Początkowo spotkania grupy odbywać się będą raz w tygodniu przez 2 godziny, a w czasie wakacji zorganizowane zostaną 10-dniowe otwarte warsztaty teatralne. Efektem pracy ma być spektakl, który zostanie zaprezentowany w gimnazjach wałbrzyskich podczas otwartego pokazu dla Wałbrzyszan.
Program Zagłębie Twórczości jest programem takiej profilaktyki selektywnej wśród dzieci i młodzieży, który jest skierowany dla w zasadzie już młodzieży 13-18 lat. I polega to mniej więcej na tym, że chcielibyśmy zaproponować różne formy aktywności takiej twórczej dla dzieciaków, po to, żeby stworzyć jakąś alternatywę dla tych wszystkich spraw, które w tej chwili, w które młodzież ucieka, czyli komputer, internet, gry komputerowe. To jest dosyć duży problem w tej chwili.
Do poradni zgłasza się bardzo wielu rodziców, którzy widzą u swoich podopiecznych pierwsze oznaki uzależnienia od internetu, gier komputerowych czy telefonów komórkowych. Warsztaty, które będą realizowane w poradni, mają pokazać młodym ludziom alternatywne sposoby spędzania wolnego czasu, a przy okazji obudzić w nich pierwiastek twórczy. Być może większość z nich wcześniej nie przypuszczała, że ma w sobie artystyczne predyspozycje.
Ten program pozwoli na rozwój taki troszeczkę artystyczny. Chcielibyśmy im zaproponować takie formy artystyczne, które pozwolą im troszeczkę inaczej spędzać czas wolny. Udział w warsztatach jest bezpłatny, nie trzeba nic płacić, wystarczy po prostu przyjść, mieć ochotę na to, żeby się realizować w taki sposób.
A jeżeli ktoś ma nawet jakieś wątpliwości, to po prostu można przyjść i zobaczyć. Zobaczyć, w jaki sposób to się dzieje. Warsztaty będą prowadzone przez dwie osoby w sumie. Będzie to osoba, która no, jest specjalistą w dziedzinie teatru, jest reżyserem teatralnym. I będzie też druga osoba, która będzie czuwała nad takim rozwojem osobistym tej młodzieży, to znaczy, żeby to nie był tylko i wyłącznie teatr, ale jeszcze, żeby młodzież mogła troszeczkę nauczyć się radzenia sobie w sytuacjach trudnych, na przykład w kontaktach interpersonalnych, w nawiązywaniu kontaktów z rówieśnikami, w radzeniu sobie właśnie w jakichś tam sytuacjach konfliktowych.
Poradnia działa przy ulicy Matejki 4 w budynku Wyższej Szkoły Pedagogicznej została otwarta 14 kwietnia. Warsztaty teatralne zostały sfinansowane z dotacji Urzędu Miejskiego w Wałbrzychu na realizowanie zadań dotyczących profilaktyki uzależnień.
Na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej powstały 4 hale do wynajmu dla małych i średnich przedsiębiorstw, które chcą rozpocząć swoją działalność na terenie Wałbrzyskiej Strefy.
Hale powstały w Wałbrzychu, Nowej Rudzie, Jaszkowej koło Kłodzka i w Bolesławcu. Wszystkie zostały już wynajęte lub sprzedane, mówi wiceprezes Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Tomasz Jakacki.
Jakiś czas temu Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna podjęła decyzję o wybudowaniu pilotażowych 4 hal dla małych i średnich przedsiębiorstw. Oddaliśmy do użytkowania 4 hale, między innymi hala w Wałbrzychu. Hala w Wałbrzychu 2,5 tysiąca metrów kwadratowych powierzchni produkcyjnej i przy niej 250 metrów powierzchni biurowej. I dzisiaj mogę powiedzieć, że hala już jest wynajęta w całości przez świetną firmę, chyba nikt by się nie spodziewał, o nazwie Cortings. Będą produkować wysokiej klasy sprzęt pływający, to są motorówki do luksusowych jachtów i jednocześnie będą rozpoczynać produkcję katamaranów również takiej jakości i dla bogatych ludzi, można powiedzieć.
To dobre rozwiązanie dla właścicieli małych i średnich firm. Przedsiębiorcy nie muszą inwestować w budowę hali, co oznacza ograniczenie kosztów, które ponoszą na początku działalności.
Przede wszystkim to, że nie muszą początkowej wydatków na inwestycje ponosić, a co często dla małych i średnich firm jest dużym obciążeniem, aby rozpocząć działalność produkcyjną i to jest taka korzyść.
Poza tym firmy czerpią wszystkie korzyści wynikające z prowadzenia działalności produkcyjnej na terenie strefy ekonomicznej.
Przy określonych warunkach do spełnienia oczywiście przez nich, czyli deklarowanych miejscach pracy nowych, utworzonych i nakładach inwestycyjnych poniesionych, zgodnie z zezwoleniem rozpoczynają działalność i na podstawie tego mogą być zwolnione z podatku dochodowego.
Minimalny okres, na który właściciel firmy może wynająć daną halę, to 6 lat.
Jedną z atrakcji tegorocznego Festiwalu Kwiatów i Sztuki w Zamku Książ była makieta samego zamku, w którym przed laty mieszkała księżna Daisy. Miniatura zaraz po festiwalu trafiła do parku miniatur Mini Euroland, który zostanie otwarty w Kłodzku już w czerwcu.
By stworzyć makietę tak wiernie odwzorującą oryginał, trzeba mieć nie lada cierpliwość i sporą wiedzę. Makieta została wykonana w skali 1 do 25. Miniatura Zamku Książ na czas festiwalu została ustawiona na dziedzińcu i cieszyła się dużym zainteresowaniem turystów. Sąsiedztwo oryginału pokazuje, jak wiernie odwzorowana została jego miniatura. Mówi właściciel parku miniatur Jarosław Ptaszkiewicz.
Budowa takiej makiety jak makieta Zamku Książ trwa około 6-7 miesięcy. Pracuje przy niej 6-7 modelarzy. Praca zaczyna się od zebrania dokumentacji. Tutaj niezmiernie pomocny był prezes Zamku Książ, który udostępnił nam całą dokumentację, także mieliśmy bardzo ułatwioną pracę. Taka dokumentacja później jest obrabiana przez naszego grafika i trafia do modelarzy i do rzeźbiarzy.
Elementy zamku są wykonane z tworzyw, które są odporne na działanie warunków atmosferycznych, przede wszystkim deszczu. To niezbędne, bo makieta docelowo będzie ustawiona na wolnym powietrzu. Park Mini Euroland powstaje na powierzchni 3 hektarów. Obok Zamku Książ znajdzie się tam miniatura wodospadu Wilczki z Międzygórza, bazyliki z Wambierzyc, wiaduktów z Ludwikowic i Lewina, a także wrocławskiego ratusza i mostu Grunwaldzkiego.
Zapraszam Państwa serdecznie do odwiedzenia naszego parku miniatur Mini Euroland, który powstaje w Kłodzku. Jest to jedna z największych atrakcji turystycznych nowo powstających na terenie Kotliny Kłodzkiej. Na powierzchni 2 hektarów oprócz Zamku Książ znajdą się również makiety zabytków z Kotliny Kłodzkiej, z Wrocławia, ale nie tylko. Będzie również dużo makiet z poza granic naszego kraju. Jedną z okazalszych makiet będzie makieta Pałacu Zwinger z Drezna. Taką makietą może się pochwalić jedynie jeden z parków nad Jeziorem Bodeńskim w Austrii. Druga tego typu makieta jest u nas w parku.
Otwarcie Kłodzkiego Parku Miniatur Mini Euroland zaplanowano na czerwiec.
Był to przegląd najciekawszych informacji ostatniego tygodnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych24.com.